Witam Was, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, to jest już lekcja czwarta. Zajmiemy się rozwinięciem dziesiętnym liczby rzeczywistej. A teraz na polski. Ostatnio zajmowaliśmy się ułamkami zwykłymi. Dzisiaj zajmiemy się ułamkami dziesiętnymi. W jaki sposób? Jak to zrozumieć? Już Wam pokażę. Z ułamkiem dziesiętnym mamy do czynienia wtedy, kiedy w mianowniku jest potęga liczby 10. I teraz zauważcie, że ułamek dziesiętny możemy zapisać na dwa sposoby. Pierwszy w postaci dziesiętnej, a drugi w rozwinięciu dziesiętnym. I teraz dla przykładu, popatrzcie. Mamy 1 setną, a inaczej to możemy zapisać jako 0,01, tak? To jest pierwsza postać, a teraz drugą, popatrzcie. Mamy 5,7. Inaczej to możemy zapisać jako 5, po prostu 7. Ale dobrze wiecie, że nie zawsze są takie piękne liczby. Teraz weźmy sobie na przykład magiczny kalkulator. Jeżeli w niego wpiszemy 1 podzielić na 3, to zauważcie, że nam wyjdzie 0,3 i to będzie szło w nieskończoność. Czyli inaczej powiemy, że to jest 0,3 w okresie. Co z tym zrobić? Już Wam pokazuję. Teraz, moi drodzy, porozmawiamy o okresie i długości okresu. Okresem nazywamy grupę cyfr powtarzającą się w ciągu liczbowym. A teraz na polski. Zobaczcie, mamy 1 szóstą. I jeżeli wpiszecie sobie w kalkulator, no to jest 0,16666. I zamiast mówić w kółko to 666, to ktoś wymyślił, że to jest 0,1 i 6 w okresie. Czyli zauważcie, jeżeli chcemy zapisać daną liczbę, dajemy po prostu nawias. Ale nie zawsze będzie tak prosto. Czasami będą bardzo rozwinięte liczby, tak jak w tym przypadku, 2 siódme. I zobaczcie, mamy tutaj dużo liczb, które idzie to, idzie to, idzie to. I musimy znaleźć, gdzie jest ten okres tak naprawdę. Popatrzcie, ja już to znalazłem. Wychodzi nam, że 2 siódme jest to 0,285 714 w okresie. Czyli okres jest to liczby, które się inaczej powtarzają w kółko. A teraz przejdźmy do długości okresu. Zobaczcie, na tym jeszcze przy pierwszym przykładzie naszym długością okresu jest szóstka, bo ona się powtórzyła raz i będzie się powtarzała w kółko. Czyli w naszym przypadku długość okresu wynosi 1. Jeżeli przejdziemy do tego przykładu, to długość okresu, zauważcie, to jest ile mamy tu liczb. No mamy 6, czyli długość okresu wynosi nam 6. Teraz przejdziemy do praktycznych rzeczy, do takich, jakich lubicie najbardziej.
Moi drodzy, zauważcie, że w rok w rok mamy wiele świąt, które się powtarzają. Takim najpopularniejszym jest świętowanie inaczej Nowego Roku, czyli Sylwester, 31 grudnia. Pijemy, bawimy się, jemy, jest wszystko świetnie, tak? Czyli zauważcie, co roku 31 grudnia imprezujemy. Potem mamy święta wielkanocne. Po świętach wielkanocnych następują wakacje, które trwają około 2 miesięcy. I potem mamy święta Bożego Narodzenia. I teraz pewnie spytacie, no ale co to ma do rzeczy? A już wam tłumaczę. Zauważcie, że to każde święto powtarza się rok w rok. Praktycznie ta sama data. Tak samo zawsze świętujemy Sylwestra w tym samym czasie. Czyli zauważcie, że okresem, tutaj byśmy mogli wziąć nawias wielki. Okresem są te 4 święta, które się powtarzają rok w rok. A długością okresu, że jest ich po prostu 4. Tak? Że one są 4. A teraz, moi drodzy, mam nadzieję, że lepiej zrozumieliście to na tych przykładach i zapraszam Was na imprezę. Witam Was, moi drodzy, na imprezie. Dzisiaj porozmawiamy na temat ułamków dziesiętnych skończonych i nieskończonych. Pierwszą rzeczą chciałem Wam opowiedzieć na temat rozwinięcia liczby dziesiętnej nieskończonej. I teraz tak, liczba dziesiętna jest nieskończona w momencie, jeżeli ilość liczb po przecinku w tym rozwinięciu jest nieskończona. Teraz popatrzcie. W momencie, kiedy mianownik i licznik na przykład jest 1/3, no to jest 0,3 w okresie, tak? Czyli ta liczba po prostu, jeżeli ją wpiszecie w kalkulator, będzie się rozwijała w nieskończoność. Tak samo jest z 9 jedenastych, jest okres, cały czas to się będzie powtarzało i 7 piętnastych, 0,4 i 6 w okresie. Dobrze, teraz przejdziemy do rozwinięcia liczby skończonej. Rozwinięcie liczby skończonej jest wtedy, kiedy ilość miejsc po przecinku w tym rozwinięciu jest skończona oraz jeżeli mianownik liczby wymiernej w tym rozwinięciu na czynniki pierwsze ma dwie cyfry, 2 oraz 5, to rozwinięcie jest po prostu skończone. I teraz przykład. Jeżeli mamy 2 piąte, to możemy inaczej zapisać, że to jest 4 dziesiąte i 0,4. Czyli widzimy po prostu, że ta liczba jest skończona. To jest pierwszy warunek, tak? Czyli ona się nie rozwija w nieskończoność. Widzimy, jest stała, nie rozwinie się. Drugi warunek, który jest tutaj najważniejszy, że w mianowniku jest 5, w tym przypadku jest na przykład 2. I teraz zobaczcie, tutaj jest sama piątka, a tutaj są same dwójki. Dlaczego? No bo 8 jak rozbijemy na czynniki pierwsze, to jest 2 razy 2 razy 2. Tak? Czyli dwa warunki są spełnione.
Moi drodzy, znacie mnie bardzo dobrze i wiecie, że praktyka to jest mój konik. Więc zauważcie, rozwinięcie liczby nieskończonej jest wtedy, kiedy przychodzimy w piątek na imprezę o 20. Bawimy się, mamy świetny stan, tak jak tutaj moi znajomi, i wiecie, że ta impreza będzie trwała w nieskończoność. Nie wiecie, kiedy się skończy, wiecie, kiedy się na pewno zacznie. A teraz popatrzcie, rozwinięcie liczby skończonej jest wtedy, kiedy przyjdzie na przykład jakiś frajer na imprezę i ta impreza się skończy.
Koledzy! Przyszedłem! Koledzy! Ale... Koledzy!
I tak właśnie działa rozwinięcie liczby skończonej. Jeżeli osoba zepsuje nam imprezę, nie ma jej. Mam nadzieję, że ten przykład Wam się podobał i zapraszam do kolejnych. A teraz porozmawiamy o drugim zagadnieniu na imprezie. Moi drodzy, popatrzcie. Mamy przybliżenie z nadmiarem. Przybliżenie z nadmiarem mamy wtedy, gdy podczas zaokrąglania liczby ostatnia pozostawiona cyfra zwiększa się o 1. I teraz popatrzcie. Jeżeli mamy tutaj liczbę 12,399367 i tak dalej i ją zaokrąglimy do drugiego miejsca po przecinku, to będzie 12,4, czyli ona się zwiększy. A teraz w praktyce. Jeżeli mamy nadmiar czegoś, tak, czyli za dużo się będziemy bawili, imprezowali, to po prostu nasza energia w pewnym momencie spadnie. I tak samo jest z ludźmi.
No nie, impreza się skończyła. Żegnam, do widzenia.
Więc widzicie, nie dla każdego imprezy są przeznaczone. A teraz popatrzcie, przybliżenie z niedomiarem. Przybliżenie z niedomiarem powstaje podczas zaokrąglania liczby, kiedy tak naprawdę ta ostatnia pozostawiona cyfra nie zmienia się. Czyli jeżeli mamy na przykład zaokrąglanie do drugiego miejsca po przecinku, czyli mamy 6,96, 3902 i tak dalej, to patrzymy, że tu jest trójka, a wiemy z tego, jak wam wcześniej tłumaczyłem, że od 4 zaokrąglamy w dół, a od 5 do góry. Czyli jak mamy trójkę, będziemy zaokrąglać w dół. Czyli będzie 9,6,96. Czyli zauważcie, przybliżenie z niedomiarem jest jak troszkę na imprezie. Czyli brakuje nam jeszcze czegoś, żebyśmy się poczuli lepiej.
Ej, ziomeczki! Ma ktoś jeszcze browara? No nie mówcie, że nie macie, no kur...
Więc widzicie? Tak się kończy imprezowanie z matematyką. Ja idę to sprawdzić, jak to działa w rzeczywistości, a Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego i zapraszam do kolejnych rzeczy. To była teoria, a teraz chciałbym Was zaprosić do zadań. Zadania możecie znaleźć w linku poniżej. Otóż możecie, moi drodzy, wykupić albo lekcję, albo dział. Tłumaczę to w bardzo zrozumiały sposób i na prostych, jak i trudnych przykładach. Pamiętajcie, że robię to z zajawki. Bardzo kocham matematykę i chcę Wam pomóc. Więc jeżeli spodobały Wam się te filmy i chcecie ich więcej, to szczególnie zapraszam do pomocy małej finansowej i zobaczycie wtedy, że będę tych odcinków nagrywał więcej i będą one coraz lepsze. Do zobaczenia.